Cześć! Ym, przed oglądaniem tego odcinka naprawdę wam dziękuję. Mimo że drugi raz będę mówić cześć. Dziękuję wam bardzo serdecznie za dotrzymanie obietnicy, czyli pięć łapek w górę. W końcu. Nigdy się to nie udało, ale teraz poszło. Zrobiłem nawet screena przez Bandicama, więc jest wszystko spoczko. pięć łapek w górę. Jest, jest. Jest następna ciekawostka? Jest, yy, jest. Więc zapraszam do oglądania. Ciao! Kakao. Nara. Znaczy... Zapraszam do oglądania.
Suddenly piece yourself back together now. Now, now. What's your vision?
Cześć. Yy, czy zastanawialiście się, kim jest Flumpty Dumpty z gry One Night at Flumpty's jeden, dwa, przyszłej trójeczki lub czwóreczki? I czwóreczki, prawdopodobnie. Yy, jestem dzisiaj troszeczkę chory, więc będzie troszeczkę smarkania. To się wytnie. I tak. Przygotuję zeszyt. Okej. Flumpty Dumpty to inaczej Humpty Dumpty z bajki Kot w butach. I to tyle prawdopodobnie, ale nie wiem, skąd pochodzą na jego na przykład koledzy. Ponieważ tak, Flumpty Dumpty, ponieważ i Humpty Dumpty taki bardzo fajny ym, jajeczko słodkie. I według mnie to, to nie jest nawet takie straszne, ale potem niby on chciał się zemścić i tak dalej, a to powiem w teorii, czemu Flumpty Dumpty nas jumpscaruje. Czemu akurat Flumpty Dumpty. A na razie chodzi mi o, chodziło mi o to, żeby powiedzieć, kim jest Flumpty Dumpty, a Flumpty Pan Dumpty, znaczy Humpty Dumpty jest z bajki Kot w butach i to jest tyle. Naprawdę bardzo fascynująca ciekawostka.